Kamieniony zamek. Dał mi jeden komplet kluczy, ale drugi zabrał. Chodzi o to, żeby go oddał. Dziękuję. No gdzie ja podziałam te klucze? Jak nie znajdę tych kluczy, to pan Herman mnie zabije. Gdzie ja mogłam je podziać? Coś takiego. No zabije mnie jak nic.
Maria? Są tutaj wszystkie. Cała Maria.
Cud, że jeszcze nie zgubiłam głowy. Przecież miałam te klucze na szyi. Kompletnie nie wiem, co się ze mną dzieje. Jestem taka roztrzepana, roztrzepana jak nastolatka. Wyjaśnij mi to. No już, dalej. Czemu jestem tak roztrzepana? Porozmawiajmy sobie trochę, o co chodzi. Nie musisz odpowiadać. Jeśli mi odpowiesz, to zaraz tu zemdleję. Ale powiedz, czemu jestem tak roztrzepana? Zastanówmy się.